Witaj w przestrzeni Estetyczne Rozmowy Akademii Estetik. Miejsca, w którym profesjonaliści rynku beauty oraz medycyny estetycznej otrzymują najlepszą wiedzę z obszarów medycyna estetyczna, nowoczesna kosmetologia, zarządzanie biznesem beauty. Rozgość się wygodnie i posłuchaj naszych ekspertów. Po więcej informacji sięgaj codziennie w naszym świecie online www.akademiaestetik.pl i sociale o tej samej nazwie. Do usłyszenia w wirtualnej przestrzeni. Magdalena Wójcik. Witam serdecznie słuchaczy Estetyczne Rozmowy. Moim gościem jest lekarz medycyny estetycznej, dermatolog Łukasz Preibisz, właściciel kliniki i również współtwórca projektu Preibisz Akademii. Witam Cię, Łukaszu, bardzo serdecznie.
I ja witam, dzień dobry.
To nasze kolejne spotkanie. Teraz już tak możemy powiedzieć troszkę więcej. Myślę dla naszych pacjentów, tak jak chciałam. Chciałam bardzo, żeby osoby, które też słuchają estetycznych rozmów, mogły posłuchać o tym, no co tam nowego można się spodziewać w klinice medycyny estetycznej, jak się jest pacjentem, co uważasz, co się dzieje teraz na rynku. Też byliście ostatnio na kongresie bodajże Dubai Dermie.
Tak, no kilku byliśmy, ale Dubai Dermie to chyba tam 2 tygodnie temu byliśmy.
No właśnie, więc tym bardziej myślę, jest to ciekawe, bo coś cały czas się dzieje na tym rynku. No i właśnie, czy się coś dzieje, czy tak tylko, wiesz, to jest bardziej networking. Jak ty oceniasz?
Jest i tak, i tak. To znaczy jest tak, że się dużo dzieje, dużo się dzieje w grupie no, odkrywców, czyli tego Research Development and Development, to tam się dużo dzieje. Nie wszystko wychodzi, bo nie wszystko się pokazuje, część rzeczy się dopiero kroi i tutaj parę ciekawych projektów, które myślę, że powstaną w najbliższym czasie. Natomiast jeżeli chodzi o pewne tendencje, które my widzimy, no to pierwsza zmiana jest, powiedzmy o Europie, bo Europa jest miejscem, gdzie jednak my jesteśmy, to ja już nie widzę tych takich agresywnych zabiegów, które były wykonywane dalej. Ja już nie widzę tych wszystkich ciężkich frakcji, że pacjent przez miesiąc obłazi ze skóry i ma rumień na twarzy utrzymujący się. Ja już nie widzę tych hyperkorekcji, czyli wielkich ust, wielkich policzków, wielkiej brody i tak dalej. Tego już się właściwie nie widzi. To jest moda, która do nas przyszła z zachodniej i południowej Europy, czyli głównie z Hiszpanii i Francji, gdzie już 10 lat temu widzieliśmy, że pacjentki gabinetu estetycznego wychodzące z tego gabinetu wyglądały zawsze takie nobilitowane kobiety, czy tacy mężczyźni, którzy z charakterem, tak?
Mhm.
Czyli jakby cała sztuka w medycynie estetycznej w tej chwili chyba poszła w to, żeby nie robić wszystkich tak samo, tylko żeby wyciągnąć te najcenniejsze, najcenniejsze cechy, umieć je znaleźć. I to jest jakby cała wiedza w tym, żeby znaleźć te rzeczy, które są naprawdę tym jądrem tej osoby, czyli czy to jest uśmiech, czy to jest jakaś konkretna bruzda, czy to jest czasami nawet asymetria i nie robić tego koniecznie na siłę, bo jeżeli komuś się jedna brew podnosi do góry i to oznacza, że w tej chwili zaraz coś powie, czy coś ma na myśli, to niech wszyscy wiedzą, że on w tym momencie ma na myśli, a nie czoło myślą niezmącone, takie samo jak każde inne. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, jeżeli
I ja jeszcze dodam, wiesz co, tak sobie teraz myślę, że to jest też takie mało instagramowe. Co? Tak, prawda?
tak.
To jest takie mało instagramowe, dlatego że to, co my oglądamy i to, co jest faktycznie bardzo... I kurczę, moja droga <laughs> pacjentko przyszła, żebyś właśnie to sobie zapamiętała, bo to jest odczarowanie tych właśnie negatywnego okresu dla medycyny estetycznej, w którym faktycznie mnóstwo kobiet wyglądało podobnie, chciało te same efekty. Instagram bardzo mocno sprzyjał ku temu, czy też Facebook, bo było promowany jeden typ urody. A dzisiaj, jeżeli tak jak mówisz, pacjentka będzie wychodzić dalej sobą, wiesz.
Ale Magda, ale zobacz, ja przez to przechodziłem. To znaczy, jak się nauczyłem podawać kwas hialuronowy, to podawałem go na jedno kopyto.
Mhm.
Dopiero po pewnym czasie zobaczyłem, to wcale mi się tak nie podoba. I zacząłem szukać, gdzie można znaleźć, jak szukać tych cech charakterystycznych pacjenta, jak patrzeć na jego skoliozę i co ta skolioza powoduje na twarzy, dlaczego skrzywienie kręgosłupa piersiowego czy lędźwiowego odbija się na asymetrii twarzy. Jak nad tym się człowiek zastanowi troszeczkę szerzej, no to wtedy można naprawdę coś dobrego temu pacjentowi zrobić i spowodować to, co tak naprawdę z czym pacjent przychodzi. Pacjent przychodzi po to, żeby mieć lepszą samoakceptację. I my musimy mu to dostarczyć, a nie dowieść mu lalkę Barbie na twarzy, tak?
Tak.
Nie ujmując Barbie oczywiście.
Oczywiście, oczywiście.
<laughs>
Słuchaj, chciałam cię zapytać, sobie tak zapisałam, jak zaczęliśmy rozmawiać, bo to jest taki temat, który, wiesz, co chwilę gdzieś mi się pojawia. Egzosomy. Lubisz je czy nie?
Egzosomy są... Czy ja je lubię? Trudno mi powiedzieć, to jest jedna z technik. Wiesz Magda, to jest tak, że my mamy takich podstawowych kilkanaście technik, które się posługujemy. Egzosomy są jedną z nich i nie dla każdego ten sam chleb, nie każdemu będzie ten sam chleb pasował.
Mhm.
Egzosomy są w konkretnych przypadkach potrzebne. To tak samo jak osocze bogatopłytkowe. No, nie każdemu będzie dobrze, a jeżeli już, broń Boże, ktoś miał historię nowotworową, to na pewno też trzeba bardzo mocno rozważyć, czy to osocze podawać.
Mhm.
Nie dla każdego jest toksyna botulinowa, nie dla każdego jest kwas hialuronowy, nie dla każdego są nici polidioksanonowe. Tego wszystkiego uczymy się, jakby to powiedzieć, na bazie swoich porażek. Tak? Że dopiero nie ma lekarza, który nie ma porażek, a jeżeli nie ma porażek, to znaczy, że nie pracuje. I na tych porażkach my się uczymy, co można byłoby zrobić lepiej. I myślę, że w moim przypadku te 20 parę lat pracy to jest seria, no może nie seria, ale to są pojedyncze porażki, które mi się zdarzały i umiejętność radzenia sobie z tym i umiejętność znalezienia sposobu na to, żeby to więcej się nie stało, a jeżeli już się stanie, to właśnie wiedzieć jak. I to wiedzieć, jak pomóc pacjentowi, któremu się wydarzyło jakieś powikłanie po zabiegu, to chyba jest to, co wyróżnia nas, czy mnie, w takim bezpiecznym prowadzeniu terapii.
No to jest, wiesz, zawsze no poznajemy tego eksperta nie w momencie, kiedy jest wszystko dobrze, tylko w momencie, kiedy trzeba rozwiązać problem. Taka jest prawda.
Mhm.
No to jest jakby dla mnie samo, wiesz, sam tytuł eksperta to tak naprawdę jest nic w momencie, kiedy faktycznie jesteśmy w stanie w sposób kompetentny, odpowiedzialny, z pełną świadomością faktycznie komuś pomóc i rozwiązać to, z czym do nas przychodzi.
No więc właśnie, jako ekspert na przykład byłem kiedyś wezwany do Dżakarty w sprawie powikłania, które się tam zdarzyło, dosyć poważne. No nie moje powikłanie, ale i to ja sobie musiałem z tym radzić, tak?
Mhm.
Czy byłem proszony do Wiednia też, żeby rozwiązywać jakieś ten... No i to są te rzeczy, którymi się my jakby wzbogacamy w pracy i dajemy bezpieczeństwo następnym pacjentom, tak? Bo już mamy ten bagaż za sobą, ale jednocześnie trzeba być na bieżąco tego, co się dzieje.
Tak.
Ale zapytałeś się mnie, co jest w tej chwili taką rzeczą na bieżąco.
No właśnie, tak, tak.
Ja myślę, że w ogóle ta tendencja robienia pacjenta się skończyła. W tej chwili taki trend robienia pacjenta, żeby wyglądał, a w tej chwili jest raczej utrzymanie dobrostanu, czyli ja bym powiedział taki szeroko rozumiany anti-aging, który jest anti-agingiem nie tylko iniekcyjno-masażowym jakimś tam, tylko jest takim spojrzeniem na pacjenta, jego zdrowie psychiczne, jego kondycja fizyczna, jego odżywianie. To wszystko idzie razem z medycyną estetyczną. Nie można tych rzeczy rozdzielić. Nie można psychiki oddzielić od diety, od wyglądu, od sprawności fizycznej. To jest jedna całość, to jest jeden człowiek. I myślę, że to jest taka tendencja w tej chwili w medycynie estetycznej, tej nowoczesnej, czyli rozumienie całościowego patrzenia na pacjenta. Bo to, czy my mu podamy to, czy tamto, To nie załatwi sprawy.
Niesamowite.
Jeżeli ktoś waży 30 kilo, a druga osoba waży 120, to my musimy zrozumieć, dlaczego tak jest i zadziałać na przykład tutaj osoby, która ma nadwagę, zadziałać tak, żeby sukces, jeżeli oczywiście ma na to ochotę, żeby straciła tą wagę sukcesem, ale żeby się nie popsuła skóra. Jeżeli ktoś ma gigantyczną niedowagę, to jak mu pomóc w tym, żeby lepiej wyglądał, ale jednocześnie, żeby się nie napakował. No i tu jest jakby cała sztuka.
To będzie idealne podsumowanie takie, myślę, tych naszych trzech spotkań, bo de facto, zobacz, wszystko to, co teraz mówisz, jest absolutnie taką klamrą do świadomości, że dzisiaj właśnie po pierwsze, jak odwiedzamy gabinet, czy też kosmetologii, czy lekarza medycyny estetycznej, to żeby mieć z tyłu głowy, że to nie jest po prostu jak pójście do sklepu spożywczego i wybranie właśnie i że właśnie to takie, widzisz, że ja to bardzo też czuję jako ten lifestyle, takie zrozumienie lifestyle'u.
Nie idziemy po bułeczkę. Nie, nie idziemy po bułeczkę.
Najpierw my musimy zrozumieć lifestyle pacjenta, nie od razu mu mówić, co ja ci tutaj zrobię, tylko, bo to jest takie połączone wszystko.
Ale Magda, ile razy mi się zdarza, pacjent przychodzi, wpisane ma w kartę i zgodę od razu podpisuje. Zgoda na podanie botoksu na czoło. Ile razy mi się zdarza, że ja ten czas, który mam na botoks, spędzam na rozmowę z pacjentem i na koniec wcale pacjent nie wychodzi z botoksem, tylko wychodzi z czymś, co do czego się zgadza, że to jest dla niego lepsze, ale dopiero po pewnej rozmowie.
Oczywiście.
Czasami są to leki doustne, czasami są to jakieś iniekcje, a czasami jest to po prostu zrozumienie potrzeb. I myślę, że to jest ten kierunek medycyny estetycznej nowoczesnej, patrzenie takie całościowe na wszystkie elementy. Fizyczność pacjenta, na jego mindset, na jego całą tą taką psychologię, a na koniec na wygląd. Wygląd jest pewną wypadkową tak naprawdę wielu, wielu, wielu aspektów
Absolutnie tak. Absolutnie tak. Wiesz, ja jeszcze nawet uważam, że wygląd to już jest nawet takie odbicie absolutnie szczęśliwego środka.
duszy, nie?
No nie?
<laughs> Tak.
Tak. No jakby to nie zabrzmiało, ale tak jest. Łukasz, bardzo ci dziękuję za te nasze spotkania, za nasze odcinki.
Bardzo dziękuję.
Jestem bardzo ciekawa tutaj Państwa słuchaczek, słuchaczy reakcji. Zapraszam oczywiście na nasze kolejne spotkania.
A ja zapraszam do zapoznania się z kliniką Preibisz Skin Doctors, czy to na stronie internetowej, czy przez Instagram, czy Facebooka, ale również z Preibisz Academy.pl, czyli naszą platformą szkolenia szerokiego, właściwie pełnego wachlarzu lekarzy, kosmetologów, osób zarządzających kliniką. Będę dumny, jeżeli będę mógł to przedstawić Państwu.
Świetnie, bardzo dziękujemy i do usłyszenia.